Glis w górę, albo czasami gitarzyści nazywają tę technikę techniką slide. Nie mylić ze slajdem, czyli z rurką <laughs> zakładano na palec, ale mniej więcej polega ona na tym samym. Uderzamy dźwięk, a potem przesuwamy palce do progu dowolnego, na którym chcemy się zatrzymać. O pół tonu, o cały ton i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie polega to na uderzeniu dźwięku i cały czas naciśnięty palec na próg przesuwamy właśnie wyżej. Na początku problemem może być odpowiednie zatrzymanie ręki w miejscu, w którym chcemy. To jest tylko i wyłącznie kwestia ćwiczeń na różnych strunach. Po prostu wybierzmy sobie miejsce, z którego chcemy zacząć i na przykład miejsce, w którym chcemy skończyć i postarajmy się tam zatrzymać palec.